Opowiem Wam bajkę. Gotowi? Osoba działająca w organizacji społecznej to taki anioł stworzony do pomocy i działania.
Nie je, nie śpi, nie odczuwa zmęczenia.
Nie ma żadnych wyrzeczeń i niczego nie poświęca, bo przecież napędza go
powołanie. Prawda?
Ale życie to nie bajka.
Działanie to wspólny wysiłek tysięcy zaangażowanych osób.
To nasz zawód, pasja albo spełnienie marzeń.
Znamy się na tym, co robimy, troskę mamy we krwi.
Jesteśmy wszędzie tam, gdzie potrzebna jest zmiana.
Działamy, bo zależy nam na bezpiecznej planecie,
na zdrowiu i godnym życiu, rzetelnej edukacji każdej i każdego z nas.
budowaniu wspólnoty, oraz prawach Nie ma nas dawno temu. Za górami, za lasami.
Jesteśmy obok Ciebie. Jesteśmy tu i teraz.
To działa. Wejdź na stronę i dowiedz się więcej.